W tym ćwiczeniu wygenerujemy dla naszej jednostki certyfikat, który można wykorzystać do integracji systemu EZD użytkowanego w naszej jednostce z systemem ADE. Jesteśmy zalogowani do portalu jednostki. Z menu wybieramy ustawienia certyfikatów. Wypełniamy pozostałe niewypełnione pola formularza, a następnie po sprawdzeniu danych i wypełnieniu niewypełnionych pól klikamy przycisk Generuj. System generuje i zapisuje na naszym lokalnym dysku plik z certyfikatem. Możemy ten plik teraz zainstalować w systemie EZD wykorzystywanym w naszej jednostce. Warto pamiętać, że wygenerowany certyfikat nie jest certyfikatem konkretnego użytkownika, lecz jednostki. Zapisane są w nim dane jednostki, więc nie powinien być on udostępniany nikomu spoza tej jednostki. Jednostka powinna wykorzystywać w danym czasie tylko jeden certyfikat. Wygenerowany certyfikat jest zabezpieczony hasłem. Aby uzyskać hasło do certyfikatu, klikamy w przycisk Przypomnij hasło. System wyśle hasło na podany adres e-mail.